Rozszerzone pory to tak naprawdę problem prawie każdej kobiety. Ja nazywam się Domicela Nowak i będę chciała Ci dzisiaj pokazać, jak domowymi sposobami możemy sobie te rozszerzone pory zmniejszyć. Zatem zacznijmy od tego, co to w ogóle są rozszerzone pory. Są to, nie powiedziałabym, że to jest choroba, bo to nie jest choroba, tylko to jest taki bardziej taki defekt kosmetyczny, który przeszkadza właśnie większości kobiet, które malują się, bo wiadomo, ta, ta cera nie jest taka gładka. A kiedy podkreślimy sobie tutaj jeszcze pudrem, jakimś tam rozświetlaczem, więc te pory tutaj widać jeszcze bardziej. Jak możemy w ogóle zmniejszyć sobie te pory? Oczywiście, jeżeli chodzi o rozszerzone pory, to tak naprawdę nie tylko dotyka to kobiet, ale również mężczyzn, również młodych osób. Co to takiego w ogóle jest? Są to otwory, które występują w skórze i tak naprawdę one mają za zadanie oczyszczać nasz organizm z tego naskórka, tutaj wiadomo już zużytego, gdzie produkuje się właśnie tutaj nadmiar sebum i gdzie ten łój wychodzi właśnie tymi otworami. I jeżeli my będziemy zatykać sobie tutaj te pory, na przykład powiedzmy nieodpowiednią pielęgnacją, to tak naprawdę ta nasza cera będzie jeszcze bardziej narażona na to, że te rozszerzone pory będzie bardziej widać. I teraz Wam powiem, jak możemy sobie tutaj te pory zmniejszyć takimi domowymi sposobami. Oczywiście nie zmniejszymy tych por dokładnie, jak gdyby do końca, tak? Więc to jest tutaj bardzo ważne i żebyśmy tutaj też o tym wiedziały. I pierwszym takim domowym sposobem jest używanie olejku herbacianego. Jeżeli jeszcze nie znasz takich właściwości, to ja mega, mega polecam, zwłaszcza właśnie dla osób, które właśnie się zmagają z rozszerzonymi porami, czy mają jakąś tam opuchliznę, bo powoduje to, że mniejsza jest właśnie opuchlizna, fajnie ściąga nam te pory i co ciekawe, możemy go kilka kropli sobie używać do toniku, więc tutaj sobie zwiększamy właśnie tą, tą skuteczność. Kolejnym takim sposobem są glinki na rozszerzone pory. Czyli tutaj możemy zrobić sobie taką maskę właśnie raz w tygodniu i ona bardzo fajnie nam obkurcza i zmniejsza widoczność tych porów. Na przykład tonik z szałwi. I ostatni sposób jest to kurze jajko. Czyli jak można tutaj przygotować taki domowy sposób? Roztrzepujemy sobie jajko, do tego możemy dodać troszkę cytryny, troszkę miodu I mieszamy, nakładamy sobie wtedy to na twarz. Oczywiście trzymamy tam z pięć do dziesięciu minutek i później zmywamy i używamy najlepiej właśnie tutaj jakiegoś takiego kremu dermokosmetyka, tak? Więc tutaj te dermokosmetyki są na pierwszym miejscu. No ogólnie, jeżeli, jeżeli Wam się tutaj też nie chce bawić w różne takie domowe sposoby, ja polecam szybki sposób. Jest taka linia, ona się nazywa Skin Only, dermokosmetyki, więc tak naprawdę nie musimy się bawić tutaj w kolejne tutaj domowe sposoby. Jest taki szybszy, sprawdzony. Jeżeli to były dla Ciebie bardzo wartościowe informacje, bardzo będzie mi miło, jeżeli udostępnisz ten materiał dalej, podzielisz się z kimś. I tak naprawdę, jeżeli chcesz się dowiedzieć o kolejnych nowinkach, jeżeli chodzi o cerę, to koniecznie zostań ze mną i mnie obserwuj. A tymczasem życzę miłego dnia.